O! Czy to jest kurwa miecz?
Ta? Nie, cyna.
Jak kurwa cyna? Nie wrzucaj cyny!
Wrzucam cynę.
Ja pierdolę, no spierdalaj z tą cyną, na chuj nam tego.
Nie no, miecz to była, żartowałem.
No nie wkurwiaj mnie.
Jezus. Co? Co?
Ej, gdzie wy, gdzie wy kurwa płyniecie? O chuj chodzi?
E! Halo! Kamil!
No.
Pomocy!
To chodź tu kurwa, więc go. Jeszcze jedno.
Przestaw się kurwa.
Ale tak, żeby było w ogniu!
<laughs> Kuba jest w ogniu.
No i znowu rozjebał.
Helikopter w ogniu.
Lepiej się nie da. To gąsienic nie ma, w czołgu takie, w czołgu, czołgu tak się nie jeździło.
Ja też ostatnio zatęskniłem za starą, więc poszłem na miejsce, gdzie widzieliśmy się po raz ostatni. I dobrze, że tam zaszłem, bo jej kurwa nogi wystawały.
Tomek.
No. Nie! <laughs> To stoczyłem do portala.
Muszę jakiegoś dobrego S P O znaleźć w tej gierce.
S P O, dobry.
Mhm.
No co to ma być za piąstkowanie?
Załóżmy, że pieniądze są nie...
I mm, wiele ników, które wymyśliłem i odrzucili.
Pukam dziwki, dziwki są pukane, pukane dziwki.
Ale Ostatecznie... Ostatecznie udało mi się ustawić kukold ciemnoskór.
Zajebiście.
Ja powiem wam, że Due jest zajebisty.
Jak to się mówi, nie jest do duepy, nie? Ha. <laughs> Ale dzisiaj humor to?
Ja pierdolę.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj humorek jest dobry.
Ej Filip, czemu nie odbierasz telefonu, jak się do ciebie dzwoni?
Bo nie miałem go przy sobie.
Aha. Ty Oppo nie nosisz? Taki drogi jest? Bo jeszcze ci zajęło.
Nie, ładowałem go w domu akurat, wiesz?
Aha.
Żeby się nie przegrzał.
Kurwa.
Ty, e, co to, <laughs> co jest? Co to jest za skok? Halo!
No ja nikogo nie mogę znaleźć. Odsuń się ode mnie! Odsuń się, powiedziałem, zostaw mnie! Nie! Nie! Zostaw!
No i wpierdol, wiesz o tym.
No nie!
Co jest?
Nie rób tego znowu.
Nie!
No nie!
Czy ty kurwa wysadziłeś w tym momencie moją furę? Czy mi się tylko kurwa wy... U mnie?
Kurwa. Idę, idę. A, szybko.
Zabij go! Kurwa, bez Tomka wystraszyłem.